Dużo oczywiście, słuchajcie, komentarzy Lucky Block, napiszcie Lucky Block, nie wiem, napiszcie, co chcecie w sumie, czy fajny odcineczek, słuchajcie, bo mam już jednego Lucky Blocka Secret, więc naprawdę, jak widzicie, da się go złapać. Wtedy pojawia się informacja, a Secret Lucky Block has spawned. Siemanko, witajcie, widzowie, w kolejnym odcineczku ze Steal a Brainrot. Jesteśmy w kolejnym, widzowie, update'cie, na kolejnym update'cie. No i słuchajcie, ten update będzie największy, o ile no po prostu nie największy w ogóle w całej gierce, bo wiecie, wielki to ja zawsze mówię, że update jest wielki, ale teraz, no to na pewno będzie największy. I po pierwsze, widzowie, ważną bardzo rzecz mam dla was do pokazania. Patrzcie tutaj, dosłownie dostaliśmy jakąś, nie wiem, Chimpanzini Spiderini. To jest pierwsza rzecz, że zmienili po prostu tego Samini Spiderini w Chimpanzini Spiderini. I druga sprawa, że zmienili właśnie Anclito Samito w Statutino Libertino. I no mamy to dalej w grze, wiadomo, dostałem więcej chyba, no na przykład ta statua robi więcej pieniędzy, niż robił ten Anclito Samito mój, tak mi się wydaje. Więc pozmieniali te brainroty, nie wiem dlaczego dokładnie, może pod ten nowy update z Lucky Blockami, może coś im tam nie grało i wiecie, tak naprawdę czekam właśnie, została niecała minuta do nowego update'u, także jestem z wami tutaj, widzowie, gotowy, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie oczywiście suba z dzwonem i ciśniemy z pierwszym odcineczkiem z update'u, największego update'u, widzowie, do tej pory. Mamy dwa razy lucka oczywiście odpalonego i uwaga, mamy free spina i mamy też Aurorę, odpaliło się dalej, dobra, czyli dalej zostaje Candy z nami, no w sumie ma to sens, Jelly Gun i Candy Launcher, tego wam chyba nie pokazywałem, także mamy Candy Launcher, możemy przywalić komuś i Jelly Gunem też możemy najpewniej komuś przywalić, tak, takim jelly, taką gumą balonową, no ale generalnie, widzowie, jestem aktualnie na privie, bo chcę zdobyć pierwsze rzeczy na privie, no i zobaczmy, czy w tym update'cie coś tu się wydarzy, bo jak tak patrzę, o, dobra, coś się tutaj, nie, po prostu zniknęło. Dobra, bo mamy problem, o, jednak nie mamy problemu, widzowie, są nowe brainro... O, widzowie, patrzcie, jak ciemno się zrobiło, co tu się dzieje? Mamy nowego brainrota, patrzcie, kraby tańczą, nie? Normalnie mamy crab rave'a, patrzcie, co robią. I mamy nowego Cacto Hippopotamo, to go bierzemy, bo to jest oczywiście candy, ale bierzemy go. No i zobaczmy, co to robi. Patrzcie, jakieś krabiki tutaj tańczą. Czy one dają jakieś, nie wiem, specjalne traity? Najpewniej jakiegoś traita dadzą. Tylko ciekawe, czy na nową postać. Jakby nam się udało nową postać trafić, to by było mega OP. I teraz tak, widzowie, macie też auto buy, że jak wbijecie na nowy serwer, od nowa na serwer, to chyba automatycznie wam kupuje ten item. Także mega fajna sprawa. I mamy nowy Rebirth 12, Hard Balloon i Magnet. Ej, to może być naprawdę mocne, nie? Do testowania, ale oczywiście na razie tego nie zrobimy. Zobaczmy, co one tutaj robią, te kraby. No tańczą dosłownie. Cała mapka jest taka, wiecie, tutaj mamy jakby wodę, tutaj mamy piasek, jeszcze tańczymy, my też tańczymy w sumie w mega dziwny sposób, nie? Także widzowie, grubo, grubo, zobaczymy, co będzie dalej, no ale na razie taniec jest przepiękny. Dobra, zbieramy sobie tutaj wszystkie oczywiście nasze brainrociki. Ja, widzowie, to nie są moje wszystkie brainroty, ja mam też na innych kontach brainroty, ale tutaj aktualnie mam najlepsze swoje brainroty. Także widzowie, mamy Cacto Hippopotamo, nowego ziomeczka, zobaczymy, jak tam dalej to wygląda. Mamy dużo miejsca oczywiście na nowe brainroty, także widzowie, jestem gotowy.
I teraz tak, mamy dwa razy lucka. O, dostała tych, słuchajcie, krabich rączek. Patrzcie, balerina Cappuccina Rainbow z krabimi rączkami, czyli ona będzie tutaj tańczyła, czyli krabie rączki dostają postacie, brainroty w momencie, kiedy te crab rave'y ich tutaj złapią, kiedy poczują rytm, nie? Więc to wygląda w ten sposób. No dobra, powiem wam, że mega, mega dziwne, no ale fajne, nie? Także nowy event już widzimy właśnie w tym odcineczku, ale widzowie, mamy kolejnego, mamy Cacto Hippopotamo Gold, także też go bierzemy, wiecie, do indeksu, a zobaczmy, ile jest nowych w ogóle brainrotów. Uwaga, mamy Cacto Hippopotamo, tutaj mamy kolejnego, patrzcie, jakaś legenda nowa, mityki, ile nowych mityków, trzy nowe mityki aż, do tego dwa nowe Brainrot God i widzowie, do tego jeszcze sekrety, raz, dwa, chyba trzy nowe. Nie, tak mi się wydaje, czekajcie, bo Secret Los Tralaleritos, no podobne tutaj, coś jest podobnego, tutaj widzicie, mamy Los Tralaleritos, Default i Chimpanzini Spiderini, ale tylko już mam, nie wiem, czemu mi go nie pokazuje, bo tak naprawdę tego tutaj Chimpanzini Spiderini, no to już posiadamy, tak jak mówiłem, nie? Tutaj mamy go, patrzcie, siedzi sobie, mamy zwykłego, Gold i nawet Candy, także chyba będę musiał się przelogować, tak mi się wydaje, żeby to działało. Patrzcie, balerina cappuccina z krabimi rękoma. Tu mamy Cacto Hippopotamo Golda. Dobra, idziemy szukać dalej, wiecie, no ja liczę tutaj, widzowie, na jakiegoś Brainrot God nowego. Albo, o, jeszcze mi przywalił! Ej, naprawdę? Tutaj kraby mnie biją? Dobra, Jellygunem go, widzowie. Walnijmy go, zobaczymy, co zrobi. Dobra, nic nie zrobi. Nie robi to na nim wrażenia. Cacto Hippopotamo też bierzemy, bo to są wszystkie oczywiście do indeksu, wiecie, czy Candy, czy Gold, czy Diamond, Rainbow. Wszystkie bierzemy, żeby były. No i poszły sobie krabiki i tak naprawdę został nam luck i coś jeszcze, czego nie ogarniam. A, ta Candy Aurora. Nie wiem, czy ona powinna dalej być w grze. Chyba tak, no bo mamy Candy, wiecie, w indeksie postacie, także najpewniej dalej to z nami zostanie. 275 tysięcy, no dobra, to nic takiego ciekawego. Bardziej czekamy W kraby, W jak najbardziej, a ja czekam na nowe postacie, bo aktualnie nic mi nie przyszło, prócz tego Cacto Hippopotamo. Oczywiście na razie nic nie usuwam, prócz tej tutaj, albo wiecie co? Dobra, usuńmy tego Golda i usuńmy tego tutaj Candy, wiecie, bo chciałbym mieć te zwykłe, najzwyklejsze wtedy do pokazania, żeby, wiecie, na miniatureczkę, coś tam, wiecie, te sprawy. Także mamy takiego w klapkach kaktusa hipopotama. No dobra, może być. Zobaczmy, co będzie dalej. Znowu kraby odpalone. Patrzcie, jak to wygląda, jak to ładnie wygląda. Zobaczcie, te kraby tam tak błyszczą i później one lecą. Ja nie mogę, dobra, fajny, fajny evencik, naprawdę. Taki, no, że robi wrażenie, nie? Na pewno robi wrażenie. Chimpanzini Candy, czy ja ją mam w ogóle? Zobaczmy, czy mamy tutaj Chimpanzini, mamy Candy, dobra. No, zapraszam jakieś nowe brainroty, bo mamy bardzo dużo do zdobycia, widzowie, naprawdę. No, mamy tutaj, słuchajcie, normal wejdźmy sobie. Cacto Hippopotamo mamy, także 48 na 58 i jeszcze brakuje nam kolejnej legendy, trzech mityków, widzowie. Brainrot God dwa nowe są, także naprawdę, to chyba Orcalero, Orcala, obok widzę tutaj, tego tutaj ziomeczka, obok Tralero Tralala, nie? Tak po kolei. Mamy też później jakieś podobne do Los Traleritos, kolejne Los Traleritos, ale tak jakby z czymś na głowie. Jakiegoś dinozaura, w ogóle szkieleta, widzicie po prawej i tego Garam i Madungdung, którego jeszcze nie zdobyłem, nie? Także niestety, widzowie, Jeszcze mi nie wpadł, ale zobaczmy dalej. Czekamy, czekamy. Jak coś będzie, to wam oczywiście pokażę jakieś nowe tutaj brainroty, no bo na razie to nic tak za bardzo nie leci. Dobra, widzowie, tu się tyle dzieje, że normalnie no to jest totalna masakra. Jak widzicie, jest tego pełno. Dosłownie pełno tutaj eventów. Mamy jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty event, no i lucky event, to powiedzmy szósty, nie? No sześć eventów i tak sobie myślę, czy nie odpalić tutaj, widzowie, Max Lucka za swoje Robuxy, bo tak naprawdę tego chyba, no admin nie odpali. Na razie tego nie widzę. Gdyby odpalał, no to byłaby lipa, więc tak, może dajmy sobie, bo nawet Rainbowy teraz będzie wrzucał, także jest duża szansa, żebyśmy trafili jakiegoś Brainrot God nowego, być może, więc no wydaje mi się, że dobra, damy, widzowie, damy. Gierka jest bardzo fajna, to ją wesprzemy, czemu nie? Dobra, odpalamy, zobaczymy, jak to pójdzie. No i mamy, widzowie, 20 minut lucka serwerowego na maksa, także zobaczymy, jak to pójdzie. Mamy Nubini Pizzanini Rainbow, Tung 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 Sahur Rainbow, dobra, Liri Larila, no to wiadomka, no i fajnie, no zobaczymy, jak to pójdzie, bo o, a te kraby mnie biją, jak Tung Tungi, dobra, widzowie, to te kraby jeszcze nawalają tutaj, no tak, faktycznie, w sumie mnie wcześniej też uderzył, więc ogólnie, widzowie, krabiki są troszkę, no szalone, nie, bo chcą nam nałożyć swoje krabie rączki, ale to powinny nakładać te krabie rączki na brainroty, a jak nas pomylą, no to nam przywalą. I Lucky Blocka mamy za minutę, także widzowie, chyba tak to działa, że z Lucky Blocków będą nowe postacie, nie wiem, bo żadnego nie widzę, nawet legendy nie widzę. No, odpaliłem właśnie Max Lucka, widzicie to, odpaliłem Max Lucka, mamy wszystkie eventy, no nie wierzę, że naprawdę nic mi tutaj nie idzie. Mamy Rainbow Cacto Hippopotamo, weźmy go, ja wiem, że jeszcze mogłem tam traity na niego złapać, ale i tak go nie potrzebuję, pewnie go później usunę, biorę go tylko po to, żeby mieć go w indeksie, więc tutaj traity mnie nie interesują, chyba że to będzie jakiś Brainrot God, no to wtedy wiadomo, zostawiamy go, żeby traity nawpadały, no to jest oczywiste, nie? Więc tak to wygląda. Wywalmy może teraz sobie, albo dobra, nie wywalamy nikogo, mamy miejsce, to sobie trzymamy te brainroty. Zobaczymy, na czym polega właśnie ten Lucky Block. Więcej krabów? Dobra, no ja generalnie jak najbardziej, no to wiecie, to są dodatkowe traity, niech daję te kraby, ale powiem wam, że no śmiesznie to wygląda. Czy coś tutaj jest? Nie, to Diamond. Dobra, tak wyglądało, jakby coś nowego szło. Lionel Cactuselli, Rino Tosterino. Tutaj też oczywiście mamy muzykę z tych krabów. Jak ktoś, widzowie, sobie chce wpisać to Crab Rave na YouTubie i będziecie mieli tą nutkę, nie? No każdy raczej kojarzy. Jak nie kojarzy, to Crab Rave, no i dosłownie macie. To jest wszędzie, to jest dosłownie wszędzie, było wszędzie. No i słuchajcie, w tym momencie mamy wszystko poodpalane. Ej, mamy tutaj Lucky Bloki, 13 dni, czyli tylko przez 2 tygodnie będą Lucky Bloki. Ej, to tego nie wiedziałem, patrzcie, a akurat tak zobaczyłem. No i uwaga, do coś nowego tutaj, no jak widać, mamy Mythic Lucky Block, Brainrot God Lucky Block i Secret Lucky Block, czyli możemy go sobie kupić na serwerze. No to powiem wam, że patrzcie, jak to wygląda. 85% na nowego Brainrot God, chyba Brainrot, nie, to Secret i 15% na tego lepszego Secreta, tego szkieleta. Dobra, czyli za 4 koła Robux, ale to jest drogie. Orcalero, Orcala i jakiś Tigri, nie wiem, Pomarańczyni czy coś, Grapefruitini, coś takiego. Nie wiem dokładnie, widzowie, ale to wygląda na to, że te nowe postacie są po prostu z Lucky Blocków. Nie, tam leci Lucky Block. No nie wierzę, widzowie. Nie wierzę, nie wierzę, krab mi przywalił, nie zdążę Lucky Blocka ogarnąć. Tam właśnie leci Lucky Block, patrzcie. Tutaj mamy, dobra, mamy Lucky Blocka mitycznego. Zobaczmy, jak to wygląda, weźmy go i on idzie do bazy, aha, dobra. Czyli mamy szansę, że się zespałni u nas Lucky Block, albo możemy kupić takiego sobie za Robuxy, czyli 179 Robux, widzowie, to jest mityczny Lucky Block. I tutaj mamy szansę na 40% na jakiegoś gołębia, na jakiegoś tygrysa, 30% i 30% na jakąś zebrę w arbuzie, nie wiem, w melonie. Zobaczymy, no nie wiem dokładnie jeszcze w czym, w arbuzie chyba. Okej. Kto dostał Lucky Blocka? No ja mam Lucky Blocka, elegancko sobie wziąłem. No i weźmy, zobaczmy, widzowie, o co chodzi z tymi Lucky Blockami, bo jestem mega, mega ciekaw. Ale to jest Lucky Block mityczny i on trwa 10 minut, czyli jak weźmiecie Lucky Blocka do bazy, to musicie go otworzyć w mniej, znaczy, no musicie go otworzyć w tym czasie, kiedy tutaj się odlicza. Dobra, zobaczmy. Czy jak go się selnie, to... A ja go mam sprzedać? Czy... A nie! On się otworzy za 10 minut. Dobra, to przepraszam, widzowie, nie sprzedajecie go, nie klikacie niczego, nie klikacie. Czekamy 10 minut i on się za te 10 minut otworzy i będzie randomowy brainrot, właśnie nowy brainrot z tego Lucky Blocka. No dobra, to powiem wam, że ciekawa sprawa. Nie wiem, czy mam Brybry Patapima Candy, wezmę dla pewności, bo wiecie, może się okazać, że go nie mam. Dobra, polećmy dalej. Czekamy na jakiegoś jeszcze, nie wiem, Lucky Blocka, albo sobie zrespimy jednego, widzowie. Może sobie dorzucę tutaj Robuxa. Patrzcie, Brainrot God Lucky Block. I byśmy mieli nowego Brainrot God Orcalero Orcala, albo tego tygrysa, nie? No to by było ciekawe. W ogóle teraz to będzie mega rare i to mamy tylko przez 2 tygodnie. Zakładam, że Lucky Blocki są generalnie, wiecie, no te Lucky Blocki raczej tutaj będą po prostu latały randomowo, czyli mogą po prostu się pojawić w danym randomowym momencie, no i możecie wtedy go złapać, tego Lucky Blocka, czy to mitycznego, czy Brainrot God, czy Secreta, no i po prostu zabrać do siebie do bazy. Najlepiej grać na privie, wiadomo. Okej, dwa razy luck added to all server. No generalnie to już mam lucka swojego na maksa i to nic mi za bardzo nie dało, wiecie, to się nie opłacało. Bardziej się opłacało wziąć Lucky Blocka, dlatego go weźmiemy, widzowie, chyba, wiecie. Spam time, dobra, czyli będzie spamował eventy, no to warto by było, widzowie, Lucky Bloczka odpalić, ale w ogóle jestem ciekaw jeszcze jednego. Czy jak leci Lucky Block na tym czerwonym dywanie, to czy w tym momencie on łapie jakieś traity na siebie? Bo jak się zmieni, no to wiecie, dostajemy jakiegoś Brainrot God, jakąś postać. Tylko pytanie, czy można na Lucky Blocku zebrać traity, które później przejdą właśnie na tą postać, która się pojawi, nie? Wiecie, o co mi chodzi. No to właśnie jest takie ciekawe. Bombombini Gusini, dobra, weźmy go. No zobaczymy, może jeszcze coś mu tutaj wpadnie, jakieś krabie rączki, mogłem w sumie poczekać. Dobra, wiecie, ja tak zbieram dodatkowo, bo i tak mam te brainroty najlepsze, te sekrety, Brainrot God i takie rzeczy, więc tutaj raczej nie potrzebuję Bombombini, ale mogę ją sprzedać, tak po prostu, wiecie, się pobawię, cyk, dobra. No i weźmy sobie Brybry Patapima, sprzedajmy. I 7 minut i 50 sekund na Lucky Blocka, widzowie. Dobra, no to czekamy i chyba zrespię sobie jeszcze Brainrot God Lucky Blocka. Diamond Bombardiro 11 tysięcy daje, fajnie, fajnie, ale już go mam oczywiście, także raczej go tutaj, widzowie, nie bierzemy, ale tu jest impreza, nie? Totalna po prostu impreza. Dobra, widzowie, jako że admin nic już nie daje, to postanowiłem, że sobie odpalę Brainrot God Lucky Blocka. No bo wiecie, 3600 Robux, no to raczej nie chcę wydawać, wolę złapać gdzieś tam i sobie popróbować, wiecie, trafić. Mamy 25 minut max lucka, także idealnie. Weźmy sobie tego Brainrot God Lucky Blocka, no i po prostu go odpalmy. Zobaczmy, jak to działa, czy to daje od razu go do bazy, czy on idzie tym dywanem, zobaczmy. Zobaczmy, jak to w ogóle wygląda. Więc kupię jednego i zobaczmy, czy nas oszukają, czy nie, ale idzie trallero tralala, widzowie. Mam nadzieję, że ktoś go tutaj Że coś go trafi, jakiś trejcik. Dobra, czy mamy tego bloka? Mamy. Czy jest od razu u nas? Jest ready od razu. Okej, dobra, widzowie, to będziemy otwierali. To jest akurat, no, to będzie ciekawe, to będzie ciekawe. Muszę skakać na górę, patrzcie, ten tung tung próbuje mnie uderzyć. Patrzcie, wszystkie próbują mnie uderzyć. Nie no, co tu się dzieje? Dobra, uciekamy, uciekamy, wiecie, no właśnie to jest najgorsze, jak jest tyle eventów, że one chcą nas uderzyć i wtedy nie mogę, wiecie, dostać po głowie i nie wziąć tutaj naszego Brainrot God Trallero Tralala, ale nic niestety mu na głowę nie spadło, no słabo. Żadne taco, nic takiego, no troszkę średnio. I teraz tak, policzmy sobie Girafę Celestre. Jest, dobra, widzowie, mamy z krabimi rączkami, 105 tysięcy zarabia taka gold Girafa Celestre. Idealnie, widzowie, mega fajnie. Szkoda, że po prostu te lucky bloki są za tak dużą cenę w Robuxach, ale zakładam, widzowie, że to będzie przez 2 tygodnie i naprawdę te lucky bloki będą się same respiły też randomowo na serwerach. Mam taką nadzieję, bo jak nie, no to za bardzo pay to win. Mamy trzy postacie, tu mamy dwie i dwie, czyli mamy 4 plus 3, dobra, 7 postaci, a aktualnie w indeksie ile tego jest? No tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, to mamy 55 na 58, czyli mamy jeszcze jakieś 3 do zdobycia bez tych lucky bloków. No dobra, ej, no i widzicie, przywalił mi ten krab, nie? No i teraz jakbym chciał zebrać tego Rino Tosterino, to mógłbym, no nie zdążyć, nie? Jak mi przywali. No to jest właśnie <laughs> najgorsze, odpaleni są. Dobra, weźmy Rino Tosterino. Tak nawet wiecie, for fun, po prostu, no i otwórzmy tego Lucky Blocka, pewnie tego jesteście najbardziej ciekawi, więc zobaczmy, jak to pójdzie. Minuta, do czego? Do kolejnego Lucky Blocka? To biorę jak coś. Dobra, widzowie, także mamy tego Lucky Blocka. I teraz tak, czy muszę go, tak, muszę go otworzyć. No dobra, więc czy jesteśmy, widzowie, gotowi na nowego, potężnego Lucky Blocka? Uwaga, nowy, nowy, potężny Lucky Block, widzowie. Co mi wypadnie? Nie wiem, tam może wypaść chyba, mogą dwie postacie wypaść, czekajcie, jak to wygląda tutaj. Ten taki tygrys jakiś, pewnie wypadnie. No i 25% na tego Orcalero, Orcala, czy jakoś tak, zobaczmy, otwiera się i on się tak, a to się losuje. Ej, jak fajnie to wygląda, patrzcie, no i tygrys będzie, tak myślałem. Mamy Tigro Ligre Frutoni, <laughs> Tigro Ligre Frutoni. No dobra, więc mamy pierwszego, widzowie, tygryska, 23 minuty max lucka. No fajnie, fajnie, może nam poleci jakiś nowy tutaj brainrot, bo tak naprawdę mamy trzy dostępne normalnie z tego, co tutaj wyliczyłem, a reszta to są lucky bloki, nie? Więc mamy nowego brainrot god tutaj, Tigro Ligre Frutoni. Tylko ciekawe, no mam nadzieję, że dużo będzie tych lucky bloków na serwerach, no bo tak kupować po tyle, no to wiecie, no to pewnie nie, no pewnie tak nie będzie, że tylko przez kupowanie. No mam nadzieję, że tak nie jest. Bo wiecie, to by było zbyt głupie. Jeszcze trafiłem tutaj odin din din Duna. Mamy tego Lucky Blocka za chwilę kolejnego, mitycznego. Także zobaczymy, co nam poleci. I tak myślę, czy jeszcze jednego, wiecie, tego tutaj Brainrot God nie wziąć, ale czy to się, widzowie, opłaca? No właśnie, bo to jest dość drogie. A jak wyleci nam znowu ten tygrys, no to już i tak już go widzieliśmy, nie? A dajmy sobie tego mitycznego. Dodajmy sobie jeszcze jednego mitycznego. Dobra, stary, dawaj, cyk. Jak to wezmę, to on chyba się wtedy nie odlicza. No właśnie, więc na 100% widzowie macie teraz potwierdzenie, moim zdaniem. Ja też mam potwierdzenie, że jest też dostęp, że te Lucky Bloki będą się pojawiały. Mówiłem, mówiłem, dobra, jednak są. Patrzcie, normalnie się pojawiają, tak jak myślałem.
Pojawiają się, nie, teraz admin zespawnował, ale na pewno pojawiają się też normalnie, także widzowie spokojnie, kupować pewnie nie trzeba. Ja kupuję po to, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Dobra, lecimy go sobie zgarnąć. Także zakładam, widzowie, że będą normalnie się respiły randomowo, nie często, ale te Lucky Bloki na pewno będą się respiły. Jak się ma max lucka, to pewnie też większa szansa, że polecą. Tak mi się wydaje, ale wiecie, jak już się dowiem dokładniej, to pewnie wam powiem na odcineczku kolejnym, bo aktualnie też jestem w miarę, wiecie, no taki na świeżo, nie? Więc nie wiem dokładnie. I zobaczmy Lucky Blocka mitycznego, co nam poleci, widzowie. Kolejne losowanie, to jest w ogóle mega fajna sprawa, że wymyślili takie losowanie z Lucky Blocków. Mamy tygrysa, Tigrilini Watermelini. Dobra, czyli taki Watermelini Tigrilini. No i zobaczmy, na którym on był. Czekajcie, możemy sobie tutaj sprawdzić. On miał 30%, czyli gołąb ma więcej. No to odpalmy gołębia. Myślę, że teraz poleci gołąb, nie? Patrzcie, tu mamy kolejnego, tego, którego kupiłem. Uwaga, i lecimy. Może ten gołąb, bo to jest taki detektiwo gołębino? Ej, lepiej nawet, patrzcie. Zibra, zubra, zibralini. Czyli zibra, zubra, zibralini. I mamy tutaj jeszcze tego, możemy za 7,5 miliona sprzedać. Nigdy nie sprzedawajcie, widzowie, Lucky Bloków. To jest najgłupsze, co można zrobić, wiadomo. Nie, nie róbcie tego, nie róbcie tego po prostu. Dobra, czyli mamy takiego, to jest podobne do girafy Celestre, nie? To jest totalnie girafa Celestre, tylko że to jest zebra. No dobra, więc mamy mityka nowego. Kolejnego mityka nowego tutaj, takiego tygrysa. Dobra, tutaj kakto hipopotamo to już widzieliśmy, to go wywalę na razie, bo już brakuje mi miejsca. Ta krabowa balerina, no raczej widzowie, raczej wiemy, o co chodzi, też ją wywalę. Trallero, no niech zostanie. I mamy Tigroligre Frutoni, to jest nasz najlepszy dropik. Oczywiście mamy jeszcze jednego Brainrot God Lucky Blocka, także poczekam, otworzymy i zobaczymy, co nam poleci właśnie w tym nowym update'cie. A żeby kupić, widzowie, tego secret, no to nie wiem, to musicie zostawić naprawdę dużo łapeczek w górę i dużo, widzowie, dużo, słuchajcie, po prostu komentarzy. Żebym otworzył właśnie tego secret Lucky Blocka, to wam wtedy na kolejnym odcineczku myślę, że mogę otworzyć. Wtedy, widzowie, wydam na to, otworzymy sobie, zobaczymy, jak to wygląda. Leci girafa Celestre, oczywiście ją sobie tutaj złapię i czekamy, żeby otworzyć Lucky Blocka. Dobra, widzowie, mam złą i dobrą wiadomość. Dobra jest taka, że faktycznie Lucky Blocki pojawiają się normalnie w grze, nie trzeba kupować za Robuxy. Ja jeszcze jeden kupię, jeżeli zostawicie dużo łapeczek w górę, dużo oczywiście, słuchajcie, komentarzy Lucky Block, napiszcie Lucky Block, nie wiem, napiszcie, co chcecie w sumie, czy fajny odcineczek, słuchajcie, bo mam już jednego Lucky Blocka Secret, więc naprawdę, jak widzicie, da się go złapać. Wtedy pojawia się informacja, a Secret Lucky Block has spawned i słuchajcie, spanikowałem i sprzedałem swojego Rainbow Trallero Tralala. Dlaczego? Uwaga, bardzo ważna rzecz, dlaczego? Bo wydawało mi się, że nie mam już miejsca, jeszcze jedno tutaj było, nie? Więc sprzedałem, widzowie, mojego Rainbow Trallero Tralala tylko po to, Cocofanto możemy wyrzucić, tylko po to, o teraz nawet potwierdza, słuchajcie, właśnie, bo pytało mnie, czy chcę usunąć Rainbow Trallero Tralala i mówię, dobra, usuń, bo wydaje mi się, że nie mam miejsca i Lucky Block nigdzie nie wejdzie, a on już był, wiecie, przy końcu, bo nie było mnie przy kompie, w ogóle nie zdobyłem tego secreta, który się pojawił, jak widzicie na czacie, bo nie było mnie przy kompie i tak patrzę, idzie Lucky Block, mówię, nie no, teraz to muszę złapać, no i się tak, wiecie, zgłupiałem i faktycznie miałem miejsce, także straciłem Rainbow Trallero Tralala, ale nieważne, bo będziemy mieli nowego secreta, widzowie, i to słuchajcie, o wartości naprawdę 3600 robuxów, idealnie, albo tego dinozaura takiego, albo tego szkieleta lepszego. No dobra, zobaczymy, wiem jedno, mamy też nowego Rebirfa, 7 trylionów potrzeba i Trenostruzo Turbo 3000, mam go, także idealnie sobie Rebirfa zrobimy pewnie w kolejnym odcinku.
Plus dodatkowo widzę, idzie Cocofanto, Elefanto Gold, ale to nam akurat nie jest potrzebne. Dobra, widzowie, otwieramy Brainrot God Lucky Blocka. Dawaj, Orcalero, Orcala, Orcalero, Orcala, nie, to i najgorzej. Dobra, no wiecie, no fajnie i tak, nie, ale nadal, nadal, widzowie, no wolałem Orcalero, Orcala, bo jeszcze nie mam go w indeksie. No i słuchajcie, mamy znowu Tigro Ligre Frutenni. No i zobaczymy, co nam jeszcze poleci. Na razie, widzowie, w tym odcineczku myślę, że to na tyle. Zrobimy kolejny też z secret blokami, kupię jeszcze dodatkowy, albo złapię ich dużo i zrobimy sobie taki odcinek, gdzie otwieram te Lucky Bloki secret, nie? Już jednego mamy, nazbieram więcej. Muszę też poprzenosić te postacie, jak właśnie ten Gold Odin Dun Dun i tak dalej, te nowe mityki, sobie pochować na altkontach, bo mam altkonta też, widzowie, tak, mam więcej brainrotów niż tutaj, więc ten Rainbow tralala, tralalero, tralala, trudno, straciłem to straciłem, widzowie, lecę dalej ogarniać, szukać Lucky Bloków, pojawiają się same, także macie potwierdzenie na odcineczku. Dzięki za obejrzenie, widzowie, widzimy się w kolejnym za niedługo, no w sumie za niedługo, siemanko.